Dzień dobry, to jest Czas Informacji. Krótki przegląd tego, co zmienia świat technologii i AI. W dzisiejszym odcinku. Unia Europejska uruchamia formalne postępowanie wobec platformy X. Komisja Europejska bada sprawę w związku z seksualnie jednoznacznymi obrazami generowanymi przez funkcję chatbota Grok. Ryzykiem rozprzestrzeniania potencjalnych treści nielegalnych, w tym materiałów, które mogą stanowić CSAM. Dochodzenie prowadzone jest w ramach Digital Services Act i obejmuje też systemy rekomendacji X. Komisja ma sprawdzić, czy firma właściwie oceniła i ograniczyła ryzyka. X w odpowiedzi wskazał wcześniejsze oświadczenie o zero tolerancji, m.in. wobec wykorzystywania seksualnego dzieci i niekonsensualnej nagości. To mocny test, jak DSA będzie egzekwowany wobec generatywnej AI na dużych platformach. Wielka Brytania chce szerzej używać państwowych danych w AI. W planach są m.in. zbiory Met Office i dokumenty prawne z National Archives. Rząd finansuje projekty pilotażowe. Jeden ma sprawdzić praktyczne użycie danych pogodowych, np. do decyzji o zakupie gritu na drogi, a drugi, czy dane prawne mogłyby pomóc małym i średnim firmom w uzyskiwaniu wsparcia prawnego. Równolegle rząd zapowiada licencjonowanie zdigitalizowanych zasobów instytucji kultury i rozwój Creative Content Exchange, marketplace do sprzedaży i licencjonowania treści na skalę. W tle trwa też spór o zmiany prawa autorskiego i krytykowany pomysł modelu opt-out. Dane publiczne mogą przyspieszyć wdrożenia AI, ale kluczowe będą zasady dostępu, licencje i ochrona praw twórców. Google twierdzi, że naprawiło problemy w Gmailu. W sobotę użytkownicy zgłaszali błędną klasyfikację maili w skrzynce i dodatkowe ostrzeżenia o spamie. Według Google problem został w pełni rozwiązany dla wszystkich, ale błędne ostrzeżenia w wiadomościach odebranych przed naprawy mogą się utrzymywać. Firma zapowiedziała analizę incydentu po zakończeniu wewnętrznego dochodzenia. Filtr antyspamowy i sortowanie poczty to element krytyczny. Błędy tu szybko przekładają się na ryzyko i stratę czasu. To był Czas Informacji. Jeśli chcesz być na bieżąco z AI, obserwuj kanał, zostaw lajka i do zobaczenia w kolejnym odcinku.